W tym filmie pokażę Ci krok po kroku, jak zbudować swojego pierwszego agenta AI za pomocą n8n. Zamiast zatrudniać drogi zespół deweloperski, to narzędzie pozwala Ci zacząć budować automatyczne przepływy pracy i agentów AI, którzy mogą wykonywać zadania za Ciebie przez całą dobę, 365 dni w roku, bez żadnego wcześniejszego doświadczenia, a nawet możesz zacząć korzystać z niego za darmo. Omówimy, jak skonfigurować prostego agenta AI w n8n, jak wyposażyć go w narzędzia rozszerzające jego możliwości, jak ustawić go do autonomicznej pracy, jak dodać bazę wiedzy, aby mógł się uczyć i rozwijać z czasem, jak automatycznie wysyłać spersonalizowane podsumowania e-mailowe oraz jak korzystać z szablonów, aby szybko rozpocząć kolejne przepływy pracy. Po obejrzeniu tego filmu będziesz dokładnie wiedzieć, jak stworzyć własnych spersonalizowanych agentów AI za pomocą n8n, ale zanim zaczniemy, będziesz potrzebować konta w n8n. Aby się zarejestrować, kliknij link w opisie, aby uzyskać najlepszą dostępną cenę oraz 14-dniowy bezpłatny okres próbny n8n Cloud. Jeśli planujesz korzystać z n8n przez dłuższy czas, polecam zainstalować go na własnym serwerze. W dłuższej perspektywie będzie to znacznie tańsze. Link do szczegółowego filmu instruktażowego znajdziesz w karcie w prawym górnym rogu oraz w opisie. Omówimy to również bardziej szczegółowo w dalszej części filmu. Na potrzeby tego demo zarejestruję się po prostu na bezpłatny okres próbny n8n Cloud. Aby rozpocząć proces rejestracji, kliknij przycisk Sign Up na stronie głównej n8n. Wprowadź swoje dane osobowe, aby utworzyć konto, a następnie wypełnij krótką ankietę powitalną. Będziesz mieć możliwość obejrzenia filmu wprowadzającego, który w razie potrzeby może dostarczyć dodatkowego kontekstu. Po zakończeniu kliknij Start Automating, aby kontynuować. Ta czynność przeniesie Cię do panelu n8n, gdzie możesz zacząć budować swój pierwszy workflow. Gdy znajdziesz się na stronie przeglądowej n8n, kliknij Start from Scratch. Następnie klikniemy duży plus, aby dodać pierwszy krok, czyli wyzwalacz. Ustawimy nasz wyzwalacz na wiadomość na czacie, a potem wrócimy do obszaru roboczego. Następnie klikniemy mały przycisk plus po prawej stronie węzła wyzwalacza, aby dodać akcję do naszego workflow. Stamtąd wybierzemy AI, a następnie AI Agent. Tutaj możesz zobaczyć wszystkie podstawowe elementy składowe agenta AI. Jest główny węzeł agenta AI oraz łącznik do przekazywania danych wejściowych. Są też łączniki podrzędne dla mózgu lub silnika rozumowania, pamięci i narzędzi. Na końcu jest miejsce, aby dodać kolejne kroki po agencie AI, dzięki czemu możemy automatycznie wykorzystać wyniki pracy agenta AI. Zacznijmy od skonfigurowania mózgu, abyśmy mogli rozmawiać z agentem. Możesz korzystać z większości głównych LLM-ów, takich jak Anthropic, Azure, AWS, DeepSeek, Gemini, Grok, Ollama, OpenAI i inne.
W tym filmie pozostaniemy przy OpenAI, ale możesz użyć dowolnego LLM, który preferujesz. Kliknij plus, a następnie będziemy musieli dodać dane uwierzytelniające, aby połączyć to z naszym kontem OpenAI. Być może masz już subskrypcję ChatGPT. Jednak korzystanie z OpenAI w zautomatyzowanym przepływie pracy wykorzystuje API, a więc opiera się na rozliczaniu za token, a nie na stałej miesięcznej opłacie. Aby uzyskać dostęp do API, musimy doładować nasze konto OpenAI niewielką kwotą i pobrać klucz API, aby rozpocząć. Przejdź na platform.openai.com, a następnie zaloguj się lub utwórz konto. Jeśli nigdy wcześniej nie korzystałeś z tej części strony OpenAI, proces wprowadzający poprowadzi Cię przez konfigurację wszystkiego, czego potrzebujesz. Stworzysz projekt, pobierzesz klucz API i doładujesz swoje konto minimalną kwotą 5 dolarów, aby rozpocząć. Twój klucz API to w zasadzie hasło. Powinien być utrzymywany w tajemnicy. Jeśli ktoś inny pozna Twój klucz API, może uzyskać dostęp do Twojego konta OpenAI i potencjalnie wykorzystać je do niecnych celów lub użyć Twoich danych, aby uzyskać dostęp do OpenAI na Twój koszt. OpenAI udostępni Ci ten klucz API tylko raz. Dlatego skopiuj go i przechowuj w bezpiecznym miejscu, na przykład w aplikacji do zarządzania hasłami. Gdy już go zapiszesz, wróć do n8n, wklej swój klucz API OpenAI, a następnie zapisz. Teraz ChatGPT od OpenAI jest podłączony jako mózg naszego agenta. Wypróbujmy to, mówiąc cześć. Kliknij przycisk Otwórz czat i wpisz prostą wiadomość powitalną, aby potwierdzić, że wszystko jest połączone. Jeśli wszystko działa poprawnie, powinieneś otrzymać odpowiedź na swoje powitanie oraz komunikat o sukcesie z n8n. Następnie dodajmy trochę pamięci, aby nasz agent mógł zapamiętywać ostatnie interakcje. Kliknij przycisk plus pod sekcją Pamięć, a następnie dodaj prosta pamięć. Teraz agent AI ma możliwość przeglądania ostatnich kilku interakcji, aby uzyskać kontekst do swojej kolejnej odpowiedzi. Następnie dodajmy agentowi kilka narzędzi. Stworzymy agenta do codziennych podsumowań i chcę, aby agent znajdował dla mnie ciekawostki jako część tego podsumowania. Połączmy go więc z Wikipedią. Kliknij przycisk plus, aby dodać narzędzie, a następnie wyszukaj i dodaj Wikipedię. Nie trzeba wykonywać żadnych specjalnych czynności, aby skonfigurować narzędzie Wikipedia, więc po prostu kliknij wróć do Canvas. Następnie dajmy agentowi możliwość wyszukiwania w Google, aby mógł znajdować najnowsze wiadomości do codziennego podsumowania. Kliknij przycisk plus, wyszukaj i dodaj SerpApi. Kliknij utwórz nowe poświadczenie. Następnie będziesz musiał pobrać klucz API z SerpApi. Przejdź na stronę serpapi.com i zarejestruj konto. Po rejestracji otrzymasz 100 darmowych wywołań API, z których możesz skorzystać, zanim będziesz musiał za cokolwiek zapłacić.
Po zarejestrowaniu się skopiuj swój prywatny klucz API ze strony głównej przeglądu konta, pamiętając, by zachować go w tajemnicy i bezpiecznym miejscu. Wprowadź ten klucz API do n8n, a następnie kliknij Zapisz. Teraz, gdy mamy już wszystkie główne elementy agenta AI połączone, wypróbujmy go. Napiszmy do agenta, poprośmy go o podanie nam dzisiejszej wiadomości oraz o to, by opowiedział nam jedną ciekawostkę o losowym zwierzęciu znalezioną na Wikipedii. Możesz obserwować, jak agent AI przyjmuje polecenie, analizuje je za pomocą OpenAI, przeszukuje internet w poszukiwaniu wiadomości, korzysta z Wikipedii, by znaleźć ciekawostkę, a następnie ostatecznie zwraca odpowiedź na czacie. Oficjalnie skonfigurowaliśmy podstawowego agenta AI, ale na razie jesteśmy ograniczeni do rozmowy z nim tylko w n8n, a agent ma dostęp tylko do niewielkiej liczby narzędzi. Jak więc możemy to rozwinąć, aby agent działał samodzielnie, bez konieczności wywoływania go poleceniem? Aby przekształcić agenta z chatbota z narzędziami w autonomicznego pracownika, który może wysyłać nam codzienne podsumowanie, musimy wyposażyć go w więcej narzędzi, ustawić zaplanowany wyzwalacz oraz zwiększyć jego pamięć, aby mógł się rozwijać i uczyć z czasem. Musimy także wysyłać wyniki jego pracy w miejsce, gdzie będziemy mogli je zobaczyć bez konieczności logowania się do n8n. Zacznijmy od nadania mu możliwości sprawdzania pogody. Klikniemy przycisk plus, aby dodać kolejne narzędzie. Wyszukaj i wybierz OpenWeatherMap. Ponownie do tego potrzebny jest klucz API. Przejdź na openweathermap.org i załóż konto. Gdy już się zarejestrujesz, pobierz klucz API z sekcji kluczy API w swoim profilu. Następnie wróć do n8n i wklej swój nowy klucz API, aby połączyć konto. Teraz musimy dodać lokalizację dla raportu pogodowego. Na stronie openweathermap.org wyszukamy miasto, otworzymy je z wyników wyszukiwania, a następnie skopiujemy nazwę miasta dokładnie tak, jak jest napisana i wkleimy ją w polu miasta w n8n. Aby sprawdzić, czy wszystko działa, możemy kliknąć Wykonaj krok w prawym górnym rogu ustawień węzła. Jeśli wszystko jest poprawnie skonfigurowane, po prawej stronie w panelu wyjściowym pojawią się szczegółowe informacje o pogodzie. Następnie dodajmy kolejny wyzwalacz, aby uruchamiać tego agenta codziennie o tej samej porze. Najedziemy kursorem na węzeł wyzwalacza wiadomości czatu, a następnie klikniemy ikonę kosza, aby go usunąć. Klikniemy plus w prawym górnym rogu, aby dodać nowy węzeł wyzwalacza, a następnie wybierzemy według harmonogramu. Otworzy to ustawienia wyzwalacza harmonogramu, dzięki czemu możemy ustawić go na uruchamianie codziennie o 8 rano. Następnie możemy kliknąć Wykonaj krok, aby uzyskać dane testowe. Wracając na płótno, widzimy, że wyzwalacz został dodany, ale nie jest z niczym połączony. Dlatego klikniemy i przeciągniemy z jego przycisku plus na lewą stronę węzła agenta AI, aby dodać drugi wyzwalacz.
Teraz mamy wyzwalacz, który uruchomi agenta AI codziennie o 8 rano. Ale skąd on wie, co ma zrobić? Następnie nadamy mu pewne instrukcje. Jeśli otworzysz węzeł agenta AI, możesz użyć pierwszego menu rozwijanego, aby zmienić źródło promptu z podłączonego wyzwalacza czatu na zdefiniowanie własnego promptu w ustawieniach węzła. Teraz stwórzmy szablon promptu. Napiszemy prompt, który będzie wysyłany do LLM za każdym razem, gdy ten workflow zostanie uruchomiony. Powiedzmy mu: każdego ranka zbierz prognozę pogody dla San Francisco, wyszukaj dwa lub trzy pozytywne, popularne wiadomości oraz znajdź ciekawostkę z Wikipedii. Nie powtarzaj niczego z poprzednich dni. Sformatuj to jak mini newsletter e-mailowy w Markdownie. To jest podstawa naszego szablonu promptu. Możemy też używać zmiennych, zwanych również polami wejściowymi, aby dynamicznie wstawiać informacje do promptu. Dodajmy więc na końcu promptu tekst dzisiejsza data. Następnie przeciągnijmy znacznik czasu z wyzwalacza harmonogramu z panelu po lewej stronie. Teraz kliknijmy przycisk Wykonaj krok, aby uruchomić ten węzeł i uzyskać dane testowe. Ups, pojawia się błąd z komunikatem błąd w subwęźle prosta pamięć. Nie znaleziono identyfikatora sesji. Rozpoczynając agenta bez wyzwalacza czatu, musimy ręcznie przekazać pamięci identyfikator sesji. W bardziej złożonych konfiguracjach może być konieczne znalezienie sposobu na dynamiczne zarządzanie identyfikatorami sesji. Ale w przypadku tak prostego agenta jak ten, możemy podać statyczny identyfikator lub po prostu taki, który się nie zmienia. Możemy po prostu wymyślić ten identyfikator. Więc na razie w naszym prostym węźle pamięci zmienimy identyfikator sesji na zdefiniuj poniżej i wpiszemy coś w rodzaju moje testowe ID jako klucz. Wróćmy teraz do płótna i przetestujmy ponownie naszego agenta. Teraz po chwili przetwarzania możesz zobaczyć, że agent wyświetla odpowiedź w formacie Markdown. Teraz agent otrzymuje instrukcję o zaplanowanej porze i na tej podstawie decyduje, co zrobić z poleceniem. Daliśmy mu cel, ale nie powiedzieliśmy, jak wykonać to zadanie. Wykorzystuje dostępne narzędzia, aby znaleźć informacje w internecie, a następnie decyduje, które z nich najlepiej przedstawić nam w codziennym podsumowaniu. Teraz weźmy wyniki jego pracy i wyślijmy je do naszej skrzynki odbiorczej. Klikniemy przycisk plus po węźle agenta AI, wybierzemy Akcja w aplikacji, a następnie wyszukamy i wybierzemy Gmail. Widzisz, że w Gmailu jest mnóstwo akcji, które możesz wykonać. Użyjemy akcji Wyślij wiadomość. Teraz musimy połączyć konto Gmail. Jeśli korzystasz z n8n Cloud, najłatwiejszym sposobem jest kliknięcie Zaloguj się przez Google. Ale jeśli hostujesz samodzielnie, ta opcja nie będzie dostępna. W takim przypadku będziesz musiał połączyć swoje konto Google za pomocą metody zwanej OAuth 2.0.
Konfiguracja OAuth 2.0 wymaga kilku dodatkowych kroków i wykracza poza zakres tego poradnika. Jednak w opisie zamieściłem link, który przeprowadzi Cię przez ten proces, w tym pomocny film z oficjalnej dokumentacji. Po połączeniu konta Google wpisz swój własny adres e-mail w polu Do. To właśnie tam będzie wysyłany codzienny briefing. Możemy ustawić temat wiadomości dynamicznie, w zależności od daty briefingu. Napiszemy codzienny briefing, a następnie przeciągniemy zmienną z czytelną datą z wyjść wyzwalacza harmonogramu w lewym panelu. Następnie przeciągnij zmienną wyjściową z kroku agenta AI do pola wiadomości. Przetestujmy ten krok osobno, aby zobaczyć, jak wygląda e-mail ze wszystkimi obecnymi danymi. Klikniemy Wykonaj krok w prawym górnym rogu. Następnie możemy otworzyć naszą skrzynkę odbiorczą, aby zobaczyć, jak to wygląda. No i jest. To wiadomość, ale nie wygląda zbyt ładnie. Zmieńmy nasze podejście, abyśmy nie otrzymywali tylko bloku tekstu w briefingu, lecz pięknie sformatowany e-mail w stylu newslettera. Następnie dodamy krok transformacji danych, aby przekonwertować wynik AI z formatu Markdown na HTML, ponieważ Gmail obsługuje wiadomości w formacie HTML. Na płótnie klikniemy ikonę kosza na linii wyjściowej, aby tymczasowo odłączyć Gmaila od przepływu. Teraz dodamy nową akcję postprocesingu. W sekcji Transformacja danych wybierzemy Markdown. Ustawimy tryb na Markdown na HTML. Następnie przeciągniemy zmienną wyjściową AI do pola Markdown. Kliknijmy Wykonaj krok, aby przetestować. Wynik wygląda obiecująco. Teraz upiększmy HTML. Po kroku z HTML dodajmy samodzielny węzeł OpenAI. Wybierzemy akcję Wiadomość do modelu i wybierzemy model z listy. Następnie zmienimy poniżej rolę wiadomości z użytkownika na system. Prompt systemowy to komunikat wysyłany przed wszystkimi zwykłymi wiadomościami użytkownika i pomaga przygotować LLM do jego zamierzonego celu oraz oczekiwanej odpowiedzi. Domyślny prompt systemowy to jesteś pomocnym asystentem, ale możesz go zmienić, aby określić, jak LLM powinien odpowiadać na wszelkie dodatkowe dane wejściowe, które się pojawią. Następnie jako nasz prompt wpiszemy upiększ poniższy kod HTML używając stylów CSS w linii dla e-maila. Sformatuj go jak nowoczesny newsletter. Wyświetl tylko wyniki bez żadnych elementów nagłówka. Następnie klikniemy Dodaj wiadomość. Pozostawimy rolę jako użytkownik, a potem przeciągniemy zmienną zawierającą wyniki transformacji Markdown do HTML do pola wiadomości użytkownika. Teraz przetestujemy ten krok. Wygląda dobrze. Na koniec ponownie połączmy Gmaila, aby zobaczyć, jak wygląda wiadomość. Musimy zaktualizować zmienną dla wiadomości Gmail, więc usuńmy starą wiadomość, przeciągnijmy zmienną z treścią wygenerowaną przez krok upiększania e-maila w OpenAI, a następnie wykonajmy ten krok, aby go przetestować. Sprawdźmy to w skrzynce odbiorczej.
I gotowe. Teraz wygląda świetnie. Przetestowaliśmy już wiele kroków agenta osobno, ale teraz sprawdźmy cały workflow, aby zobaczyć, co się stanie o 8 rano. Wracając na płótno, kliknijmy Wykonaj workflow i zobaczmy, co się stanie. Uruchomi się pełny workflow agenta AI. Zobaczysz, jak poszczególne kroki są przetwarzane, a na końcu pojawi się komunikat o sukcesie, gdy wszystko się zakończy. Działa. Na koniec podłączmy arkusz kalkulacyjny do tego workflow, aby agent wiedział, jakich tematów unikać podczas wyszukiwania wiadomości i ciekawostek. Celem jest rejestrowanie wiadomości i ciekawostek z każdego codziennego briefingu, aby agent mógł spojrzeć na ten dziennik i dokładnie wiedzieć, o czym nie powinien pisać. Najpierw utworzymy arkusz Google z trzema nagłówkami kolumn: data, wiadomości i ciekawostki. Następnie wrócimy do n8n. Kolejnym krokiem będzie dodanie węzła Google Sheets w n8n. Możesz pomyśleć, że powinniśmy po prostu podłączyć Google Sheets jako kolejne narzędzie do naszego agenta, ale tu pojawia się pewien haczyk. Widzisz, no podobnie jak ludzie, agenci AI działają najlepiej, gdy mają jedno jasno określone zadanie do wykonania. Jeśli nałożysz na nich więcej pracy i poprosisz, by wykonywali kolejne zadanie jednocześnie z pierwszym, mogą nie osiągnąć dobrych rezultatów w jednym lub obu tych zadaniach. Aby więc nie przeciążać naszego agenta, musimy delegować zadania. Proszenie go o stworzenie zupełnie osobnego wyniku, czyli naszego logu, prawdopodobnie odciągnie go od głównego zadania lub sprawi, że całkowicie zignoruje to drugie zadanie. Dlatego uruchomimy kolejny węzeł AI, który zajmie się logowaniem. Na końcu naszego workflow dodajmy nową akcję. Klikniemy plus, a następnie wybierzemy kategorię AI. Możesz użyć dowolnego z głównych LLM-ów zintegrowanych z n8n do wykonania tego zadania, ale my ponownie skorzystamy z OpenAI. Następnie klikniemy akcję Message a Model. Wybierzemy model z listy, a potem wpiszemy prompt. Ustawimy prompt systemowy na coś takiego. Twoim zadaniem jest zapisywanie wiadomości i ciekawostki z codziennego briefingu w odpowiednich kolumnach w dokumencie Google Sheets, do którego masz dostęp. Wyniki Twojej pracy będzie czytać AI, więc zadbaj o to, by były sformatowane w zwięzły, szczegółowy sposób, który łatwo będzie przeanalizować i podsumować przy użyciu niewielkiej liczby tokenów. Następnie dodamy wiadomość użytkownika. Wpiszemy Daily Briefing, aby dać LLM trochę kontekstu, a następnie przeciągniemy zmienną z wersją Markdown lub HTML codziennego briefingu z wyniku poprzedniego kroku. Teraz udostępnimy temu LLM narzędzie Google Sheets, a następnie upewnimy się, że wybrane są Twoje dane logowania do Google. Zmienimy operację z pobierz wiersz na dodaj wiersz, abyśmy mogli dodawać nowe informacje. Następnie z rozwijanego menu dodamy dziennik Google Sheets, który utworzyliśmy wcześniej, i wybierzemy arkusz z naszymi nagłówkami. Potem pobierzemy zmienną znacznika czasu z wyzwalacza harmonogramu i przeciągniemy ją do pola wartości daty.
Dla pozostałych dwóch kolumn klikniemy przycisk AI, aby pozwolić sztucznej inteligencji zdecydować, jakie informacje dodać do pól News i Fun Fact. Teraz, gdy wszystko jest połączone, aby utworzyć dziennik, wykonajmy krok AI, aby go przetestować. Jeśli wszystko działa poprawnie, zobaczymy nowy wiersz pojawiający się w naszym arkuszu Google z kolumnami wypełnionymi odpowiednimi informacjami. Teraz, gdy dodajemy informacje do dziennika, musimy dodać krok wcześniej w naszym przepływie pracy, aby przejrzeć ten dziennik przed wyszukiwaniem wiadomości i generowaniem raportu. Zrobimy to w taki sam sposób, w jaki skonfigurowaliśmy nasz ostatni węzeł AI. Klikniemy przycisk plusa pomiędzy wyzwalaczem harmonogramu a węzłami agenta AI, aby dodać nową akcję. Następnie wybierzemy AI, a potem OpenAI. Jako akcję wybierzemy Wyślij wiadomość do modelu. Ustawienia akcji się załadują i będziemy mogli wybrać model z rozwijanej listy. Następnie napiszemy prompt, na przykład taki. Twoim zadaniem jest przejrzenie podlinkowanego arkusza Google, aby zobaczyć, co zawierały poprzednie codzienne podsumowania. Celem jest, aby nie powtarzać żadnych ciekawostek ani wiadomości. Wygeneruj opis dla kolejnego AI w łańcuchu, aby wiedział, jakich tematów unikać w podsumowaniu. To, czy użyjemy promptu systemowego, czy użytkownika, ma mniejsze znaczenie dla tego węzła, ponieważ przekazujemy mu tylko jeden prompt i nie dostarczamy żadnych dodatkowych danych wejściowych. Mimo to do tego demo wybrałem wiadomość systemową. Wracając na płótno, kliknij przycisk plus, aby dodać narzędzie do naszego węzła AI, następnie wyszukaj i wybierz Google Sheets. Pozostaw operację ustawioną na pobierz wiersze, a następnie wybierz dokument i arkusz, w którym znajdują się wcześniej zapisane podsumowania. Wracając na płótno, możesz kliknąć przycisk odtwarzania nad nowym węzłem AI, aby przetestować ten krok i wygenerować przykładowe dane wyjściowe. Na koniec musimy zaktualizować instrukcję dla naszego głównego węzła agenta AI, aby zrozumiał, co zrobić z nowymi informacjami, które mu przekazujemy. Otwórz węzeł agenta AI, a następnie dodaj coś takiego na końcu promptu: unikaj następujących tematów. Następnie przeciągnij zmienną content wygenerowaną jako wynik nowo dodanego kroku wiadomości i modelu AI. Następnie uruchom węzeł agenta AI, aby sprawdzić, czy działa poprawnie z nowymi danymi wejściowymi i instrukcjami, które otrzymuje. Po krótkim przetwarzaniu powinieneś otrzymać komunikat o powodzeniu potwierdzający, że wszystko zostało poprawnie skonfigurowane. A to, co napisał agent AI, będziesz mógł zobaczyć w sekcji wyników w dolnym panelu na płótnie lub w prawym panelu okna ustawień węzła agenta AI. Teoretycznie nasz agent jest już w pełni skonfigurowany, ale zanim przejdziemy do działania na żywo, musimy go jeszcze przetestować. Na płótnie kliknij przycisk Wykonaj workflow, aby uruchomić cały proces.
Jak zwykle przetwarzanie tego zajmie chwilę. Będziesz mógł zobaczyć, jak każdy węzeł workflow działa w czasie rzeczywistym, obserwować, jak węzeł agenta myśli, następnie używa narzędzi, potem znowu myśli, zanim wygeneruje wynik do wykorzystania w kolejnym kroku. Jeśli po zakończeniu działania otrzymasz komunikat o powodzeniu, oznacza to, że wszystko jest gotowe. Kliknij Zapisz w prawym górnym rogu, aby zachować swoją pracę. Następnie, aby ustawić agenta na automatyczne uruchamianie każdego dnia, kliknij przełącznik u góry nieaktywny, aby go aktywować. Po tym otrzymasz komunikat o powodzeniu informujący, że Twój workflow jest aktywny. Teraz mamy w pełni działający workflow agenta AI, który codziennie wysyła nam podsumowanie i robi notatki na temat tego, co napisał w poprzednich podsumowaniach, dzięki czemu nie wysyła powtarzających się informacji z dnia na dzień. Teraz agent AI będzie uruchamiał się codziennie o 8 rano i decydował, co powinniśmy zobaczyć w naszej skrzynce odbiorczej na początek dnia. Zanim wypuścisz swojego agenta w świat, oto kilka wskazówek, które pomogą mu działać sprawnie. Po pierwsze, ustaw ograniczenia. To, że twój agent może podejmować decyzje, nie oznacza, że powinien mieć całkowitą swobodę. Bądź jasny i precyzyjny w swoich poleceniach systemowych. Wyraźnie określ, co powinien, a czego nie powinien robić i zawęż jego zakres działania. Możesz nawet dodać kroki weryfikacyjne po uruchomieniu agenta, aby pełniły rolę prostego sprawdzenia jakości. Po drugie, ogranicz jego narzędzia. Daj agentowi dostęp tylko do tych narzędzi, których naprawdę potrzebuje. Więcej narzędzi może skomplikować sprawę, a to zazwyczaj oznacza większe ryzyko, że agent zboczy z właściwej ścieżki. Po trzecie, używaj szablonów promptów. Szablony pomagają utrzymać spójność wyników i ułatwiają rozwiązywanie problemów, gdy coś się zepsuje. Możesz wstrzykiwać zmienne, takie jak daty, wcześniejsze wyniki czy inne dane z przepływu pracy, aby zachować elastyczność bez utraty struktury. I na koniec przygotuj się na trochę prób i błędów. Błędy i niepowodzenia są częścią tego procesu. Jeśli coś nie działa, zacznij od sprawdzenia danych wejściowych i przejrzenia ustawień węzła. Możesz także poprosić o pomoc wbudowanego asystenta AI w n8n. Wiele błędów zawiera przycisk szybkiej akcji z sugestiami generowanymi przez AI. A jeśli to nie rozwiąże problemu, większość węzłów ma bezpośrednie odnośniki do odpowiedniej dokumentacji. Nie musisz budować wszystkiego od zera. Jednym z najprostszych sposobów na rozpoczęcie jest skorzystanie z szablonu. n8n posiada stale powiększającą się bibliotekę szablonów przepływów pracy, idealnych do typowych zastosowań, takich jak podsumowywanie treści, automatyczne odpowiadanie na e-maile czy asystenci AI. Aby skorzystać z jednego z nich, przejdź do zakładki szablonów w n8n i wyszukaj coś podobnego do tego, co chcesz zbudować. Możesz podejrzeć przepływ pracy, a następnie kliknąć Użyj za darmo i skopiować szablon.
Wróć do swojego środowiska pracy n8n, otwórz pusty przepływ i wklej go na Macu za pomocą Command V, a na Windowsie Ctrl V. To zaimportuje pełną konfigurację, łącznie ze wszystkimi węzłami i połączeniami. Od tego momentu wystarczy podpiąć swoje klucze API, dostosować prompt lub zmienić wyzwalacz. To świetny sposób, by uczyć się na przykładach lub uruchomić coś działającego bez zaczynania od zera. Możesz nawet eksportować i udostępniać własne przepływy pracy jako szablony, więc jeśli stworzysz coś przydatnego, możesz się tym podzielić z innymi. Widziałeś już, jak szablony oszczędzają czas, a teraz porozmawiajmy o oszczędzaniu pieniędzy. Jeśli lubisz n8n, ale chcesz mieć pełną kontrolę i niższy miesięczny rachunek, to samodzielny hosting jest najlepszym rozwiązaniem. Kiedy rejestrujesz się na stronie n8n, płacisz za coś, co nazywa się n8n Cloud, czyli pakiet dwóch rzeczy. Po pierwsze, oprogramowanie n8n, z którego korzystaliśmy, a po drugie, hosting, czyli sprzęt, na którym to działa. Czym więc jest samodzielny hosting? Samodzielny hosting oznacza uruchamianie n8n na własnym systemie. Technicznie rzecz biorąc, możesz użyć swojego osobistego komputera, ale twoje przepływy pracy przestaną działać w momencie, gdy go wyłączysz. To także pochłania zasoby i stwarza zagrożenia bezpieczeństwa, ponieważ większość komputerów nie jest przystosowana do pracy 24/7. Lepszą opcją jest wirtualny serwer prywatny, czyli VPS. Dzięki VPS otrzymujesz dedykowany zdalny system komputerowy, który działa bez przerwy, jest bezpieczny i oddziela twoje prywatne pliki, a jednocześnie możesz korzystać z n8n za darmo. Samodzielny hosting ma duże zalety. Jest tańszy. VPS to około 5 dolarów miesięcznie, a n8n jest darmowy. Brak ograniczeń co do liczby workflowów czy wykonań, pełna kontrola nad sprzętem i aktualizacjami. Możesz instalować dowolne, niestandardowe węzły, jakie chcesz. Twoje dane pozostają prywatne, a przy okazji zdobędziesz przydatne umiejętności DevOpsowe. Ale nie wszystko jest takie proste. Konfiguracja i utrzymanie spoczywają na tobie. To oznacza aktualizację, bezpieczeństwo i skalowanie. Nie ma oficjalnego wsparcia, a jeśli twój serwer padnie, twoje workflowy też przestaną działać, dopóki tego nie naprawisz. Pomyśl o tym jak o kawie. Samodzielny hosting to jak parzenie kawy w domu. Jest taniej i możesz wszystko dostosować, ale musisz sam wykonać całą pracę i dbać o ekspres do kawy. n8n Cloud to jak kupowanie kawy w kawiarni. Jest drożej, ale ktoś inny zajmuje się wszystkim, więc możesz skupić się na ważniejszych rzeczach, takich jak budowanie automatyzacji. Jeśli interesuje Cię samodzielny hosting, mam osobny film, w którym pokazuję, jak to skonfigurować w mniej niż 5 minut za mniej niż 5 dolarów miesięcznie. Kliknij miniaturę filmu na swoim ekranie lub link w opisie poniżej, aby zacząć.